Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj mamy siedemnastego listopada, piątek. I dzisiaj zwrócimy uwagę na to, iż wszystko, czego potrzebujemy, już w nas jest. Twoje bezpieczeństwo to nie praca, konto bankowe lub inwestycje, ani małżonek czy rodzice. Twoje bezpieczeństwo to zdolność do połączenia się z kosmiczną mocą, która wszystko stworzyła. Chcę myśleć, że moc we mnie, która daje mi oddech, to ta sama moc, która zapewnia mi wszystko, czego potrzebuję. W prosty i łatwy sposób. Wszechświat jest rozrzutny i obfity, a z naszego prawa urodzenia wynika, że otrzymamy wszystko, czego potrzebujemy, chyba że wierzymy, że jest inaczej.